Dzień dobry. Dziś naszym gościem jest Barbara Ciszewska z firmy Green Bee, prowadzącej warsztaty językowe. Dzień dobry.
Witam Cię.
No właśnie, warsztaty językowe z języka angielskiego. Czym się Green Bee zajmuje? Na czym to dokładnie polega?
Jestem anglistką od 20 lat, więc tak sobie wymyśliłam, że stworzę swoją firmę po wielu doświadczeniach i że będę uczyć angielskiego na swoich zasadach. I będę też łączyć to z warsztatami przyrodniczymi, bo jestem też hortiterapeutką, czyli taka terapia wspomagająca roślinkami i tak dalej. Także to wszystko łączę. No i tak sobie wymyśliłam taki program, takie warsztaty językowe dla dzieci, dla dorosłych, dla młodzieży, w których to wszystko łączę.
No właśnie, język angielski staje się coraz bardziej powszechny, właściwie takim drugim językiem. Kiedy młody człowiek, kiedy rodzice powinni dziecko na taki język angielski zapisać najwcześniej?
Mhm. No często do mnie rodzice dzwonią i mówią: Pani Basiu, moja tam córka na przykład w siódmej, ósmej klasie ma same szóstki, ale jak jedziemy za granicę, to w ogóle nie potrafi się odezwać. I właśnie to jest ten problem naszej edukacji, że nie uczymy mówić, tylko mamy książki i teraz jeszcze te nieszczęsne egzaminy ósmoklasisty i cały czas tylko odnosimy się do gramatyki, do robienia zadań i do tego, żeby egzaminy dobrze poszły. A w zasadzie, jeśli komuś zależy na edukacji, to dziecko już w wieku przedszkolnym, a nawet wcześniej mogłoby przy zabawie słuchać sobie piosenek anglojęzycznych czy bajki w oryginale. To wszystko ono niby nie rozumie, niby nie zwraca uwagi, ale to gdzieś tam jest w tym i przebywa i już to procentuje. Ja teraz skupiłam się w moim programie Angielski zamiast świetlicy na klasach 1-3, 1-4, bo to tak najbardziej im pasuje godzinowo. I rzeczywiście w tym wieku dzieci jeszcze się nie wstydzą mówić. Także fajnie siadamy sobie i rozmawiamy i to fajnie jakoś tam gra. Ale jak już przychodzą do mnie szóste klasy, siódme klasy, to już się wstydzą. Zanim one się przełamią, zanim zaczynają mówić, to naprawdę dużo czasu zleci, zanim właśnie jakąś tam komunikację nawiążemy. Także jak najwcześniej, a w domu właśnie też starać się otaczać dzieci tym językiem angielskim.
Czy jak rozumiem, te warsztaty językowe w twojej placówce polegają na, tak mówiąc kolokwialnie, na nauce przez zabawę?
Tak, na zabawę, bo nie siadamy do ławek. Teraz jak wchodzę właśnie do klas, bo prowadzę zajęcia też w szkołach, to dzieciaki od razu automatycznie siadają do ławek. Ja mówię, nie, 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 mam takie swoje podusie, robię miejsce, mówię, siadamy tutaj w kółku i się bawimy i po prostu sobie rozmawiamy. Wiadomo, jakieś tam karty pracy mam, jakieś tam swoje gry, planszówki czy jakieś inne zdobyte. I właśnie poprzez zabawę uczymy się, żeby się nie stresowały, żeby to nie czuły, że to jest tak jak w szkole, tylko na zasadzie takich luźnych rozmów.
Z czym dzieci Przychodząc do ciebie, mają największy problem, jeśli chodzi o język angielski?
Mhm. No właśnie z mówieniem, bo słówek w szkole się uczą, ale w szkole nie ma, nauczyciele nie dają sobie czasu na rozmowy. Ja miałam to szczęście, że trafiłam w zeszłym roku na zastępstwo do takiej fajnej, małej wiejskiej szkółki i tam no, dyrekcja nie patrzyła mi na ręce, po prostu starałam się uczyć tak, jak przez to moje doświadczenie sobie taki sposób wypracowałam. I pierwsze 15-20 minut czasami spędzaliśmy na rozmowie, tak? Co robiłeś wczoraj, co będziesz robił jutro, a co masz w torbie, a co masz w śniadaniówce i tak poprzez właśnie zabawę Tak, otwieranie zaczęli, wszyscy rozmawiali, nie było takiej sytuacji, że ktoś się wymigał, także każdy chociaż jedno zdanie, ale mówił i to bardzo fajnie grało.
Takie otwieranie.
I dzieciaki same mi mówiły, że zaczęły mówić i się już teraz nie wstydzą i tak jakoś polubiły nawet angielski, także to był mój duży jakiś tam sukces.
Bez wątpienia najlepiej uczyć się języka od najmłodszych lat, nasiąkać tym pewnie od takich wręcz niemowlęcych lat.
Mhm.
Ale co ze starszymi? Co z ludźmi, którzy mają trochę więcej lat i inne doświadczenia i być może tak jak ja w szkole na maturze mieli język rosyjski, a nie angielski,
To jest trudne, bo często się zapisują. Ja mówię, ja nie chcę pojedynczych osób, bo to jest nudne, po prostu nudne. Nie lubię takich typowych korepetycji. Ja muszę mieć grupę, na przykład z dwie, trzy osoby przy kawce, przy jakichś tam słodkościach.
które też się mobilizują.
Tak, i wspólnie jakieś tam powoli dialogi, słówka i tak dalej i to wtedy działa. Ja pamiętam kilka lat temu miałam z Unii Europejskiej takie programy język angielski w takich na wsi po prostu, tak? Miałam 120 godzin dla jednego miejsca i tam 3 razy w tygodniu jeździłam i rzeczywiście było 12 osób dorosłych i też, tak jak mówię, przy kawce, przy cieście sobie rozmawialiśmy. Miałam tam jakieś podręczniki, bo wiadomo, no na czymś trzeba się oprzeć, ale bardzo fajnie to się odbywało i na końcu mieliśmy egzamin i pisemny, i ustny, i każdy zdał, także naprawdę to było bardzo miłe doświadczenie, ale to człowiek sam musi się zgłosić, musi mieć jakąś mobilizację. Tam większość osób miało gdzieś tam konieczność nauki języka, bo jeden prowadził firmę, jedna pani koniecznie chciała podróżować, jeden tam ktoś tam też współpracował z zagranicznymi jakimiś tam jednostkami, także wszyscy muszą, no trzeba mieć jakiś cel, jakąś mobilizację, motywację.
No właśnie chciałem o to zapytać, co doradziłabyś takim osobom dorosłym, które tam swoją naukę i podróż z językiem angielskim chcą rozpocząć?
<laughs> Trudno powiedzieć. Ja po szkole, po studiach też nie umiałam angielskiego i dopiero jak wyjechałam, dopiero wtedy za granicą się nauczyłam. Także no nie wiem, może wyjechać i spróbować. Ja też zaczynam od mycia naczyń, od robienia jakichś tam pierożków. Przez pierwszy miesiąc się nie odzywałam, bo nie wiedziałam, co powiedzieć, jak to powiedzieć, ale dopiero po miesiącu, jak się obsłuchałam z osobami, po jednym zdaniu proste jakieś zwroty i wtedy dopiero rozpoczęłam jakąś taką naukę, wtedy dopiero otworzyłam słowniczek, uczyłam się słówek i wtedy miałam mobilizację, że ja chcę z tymi ludźmi porozmawiać i wtedy już popłynęło.
Czyli po prostu otworzyć się na język, oswajać się z nim, nie bać się mówić, nie bać się słuchać.
Tak, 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 przede wszystkim.
Dzisiaj te warsztaty językowe w Green Bee, ile to osób uczęszcza, ile grup masz, kogo zapraszasz do siebie?
Mhm. No w tym roku skupiłam się na dzieciach. Tak jak mówiłam, stworzyłam taki swój projekt angielski zamiast świetlicy i naprawdę fajnie to wszystko zadziałało. Dziękuję tutaj, jeśli można, dyrektorom, którzy byli otwarci na mój projekt i zaprosili mnie do swojej szkoły, udostępnili mi salę przede wszystkim, bo muszę mieć dziś salę. Także obecnie mam około 60 uczniów, także ja myślę, że to jest duży sukces. Pierwszy miesiąc dałam im dałam im możliwość wycofania się, także jak dziecko przyjdzie raz czy drugi i stwierdzi, że nie, albo rodzic, to oczywiście mogą się wycofać. Ale na razie, no nawet dzisiaj rano dostałam informację, że przez pomyłkę pani wzięła mojego syna na zajęcia, bo niby wcześniej się zniechęcił i nie chciał, a teraz mówi, że jest super i że naprawdę chce. Także takie małe wiadomości, czy małe takie jakieś doświadczenia też bardzo mnie budują i myślę, że to będzie okej.
Czyli odwaga do przodu i nie załamywać się pierwszymi niepowodzeniami.
Tak, tak, to ważne. <laughs> Tego brakuje.
Bardzo, bardzo dziękuję. Naszym gościem była Barbara Ciszewska z Green Bee. Zachęcamy do nauki języka angielskiego w każdym wieku.
Dziękuję.